Godzina 17:15. Witamy Państwa na gali Międzynarodowego Katolickiego Festiwalu Filmów Niepokalanów, który odbywa się w tym roku pod hasłem Kultura Miłosierdzia.
Witamy serdecznie. Hasło festiwalu koresponduje z ogłoszonym przez Ojca Świętego Franciszka Rokiem Miłosierdzia.
Dobry wieczór.
Szczęść Boże, witają Państwa
Dziennikarze Katolickiej Rozgłośni Radia Rodzina. Patrycja Jęczmionka-Błędowska
i Mateusz Cieniawski. Witamy serdecznie.
Nadrzędnym celem festiwalu jest coroczne podsumowanie polskiego i światowego dorobku w dziedzinie filmu inspirowanego wartościami ewangelicznymi, a także wspieranie twórczości filmowej pozostającej w zgodzie z katolicką nauką społeczną. W nowej formule festiwalowej wzięli udział m.in. Krzysztof Zanussi, Michał Lorenc, Krzysztof Kunert, Dariusz Kowalski, Patrycja Hurlak, Małgorzata Buczkowska-Szlenkier i Ksawery Szlenkier, a także Dariusz Regucki.
Oczywiście poza przeglądem filmów były też wydarzenia towarzyszące, m.in. konkurs młodych, prelekcje, panele dyskusyjne, warsztaty filmowe, a także koncert.
22 dzień października jest wyjątkowy ze względu na obchodzone dziś wspomnienie liturgiczne świętego Jana Pawła II.
W orędziu na 29. Światowy Dzień Środków Społecznego Przekazu pod tytułem Kino nośnikiem kultury i wartości papież pisał: Kino dzięki swym różnorodnym możliwościom może się stać skutecznym narzędziem ewangelizacji. Kościół zachęca reżyserów, filmowców i wszystkich, którzy wyznając wiarę chrześcijańską, pracują w różnych dziedzinach złożonego i różnorodnego świata filmu, aby działali zawsze zgodnie ze swoją wiarą, podejmując odważne inicjatywy, także na polu produkcji filmowej i aby przez swoją działalność zawodową coraz bardziej uobecniać w świecie orędzie chrześcijańskie, które jest dla każdego człowieka orędziem zbawienia. Możemy powiedzieć, że te słowa są wciąż aktualne, wciąż uniwersalne.
Międzynarodowy Katolicki Festiwal Filmów Niepokalanów odbywa się pod patronatem Konferencji Episkopatu Polski na czele z jej przewodniczącym Stanisławem Gądeckim.
Arcybiskupem oczywiście.
Myślę, że teraz czas najważniejszy.
Rozdanie nagród.
Rada Programowa Międzynarodowego Katolickiego Festiwalu Filmów Niepokalanów 2016 we Wrocławiu postanowiła przyznać następujące nagrody.
Emocjonujecie się, bo my również. Nagrodę honorową, statuetkę świętego Maksymiliana Kolbe dla księdza doktora Jerzego Rasiaka, który jest z nami, za 50-letnią pasję filmową realizowaną przez środki audiowizualne dla promocji chrześcijańskich wartości. Gratulujemy.
Gratulujemy.
Prosimy do nas tutaj i prosimy również księdza arcybiskupa seniora Mariana Gołębiewskiego o wręczenie nagrody.
Księże doktorze, jeżeli moglibyśmy prosić o parę słów, to bylibyśmy bardzo wdzięczni. Zapraszamy.
Jestem onieśmielony i wzruszony, bo nigdy nie myślałem, że po tylu latach powróci przede wszystkim taka nagroda. Zdradzę się pewnym przeżyciem. Ojciec Święty Maksymilian odezwie się po tylu latach. Uważam to za niezwykły dar, za niezwykły znak. Jestem wdzięczny, bo to sięga czasów właśnie liceum. Za dumą czasami wracam do Ostrzeszowa, jest napis na tym liceum, który wtedy był takim takim dla jeńców, dla kogoś, kogo tam przekazywali Niemcy. I kiedy czytałem <clears throat> wspomnienia księdza arcybiskupa właśnie w swojej ostatniej książce, to sobie tak pomyślałem, Warthegau, ta ziemia, te miejsca, one po latach odżywają. Ale że spotka mnie taka chwila, nigdy nie marzyłem, dlatego jestem wdzięczny. Nie wiem, całej komisji nie zasłużyłem, bo to myślę, że są o wiele więksi twórcy, ale dwóch świętych. Chciałbym, nie ukrywam, już po tym fakcie na pewno nakręcić taki film, a materiał, dziwna rzecz, znalazł się i to jest mój osobisty, święci moich wspomnień. Będzie o czym pokazać. A zacznę od Ostrzeszowa, Niepokalanowa, bo materiały mam i z Niepokalanowa, i z Oświęcimia, I z Wrocławia, i jeszcze wielu innych miast. Jeszcze się muszę bardzo mocno pomodlić, żeby to wyszło i może na następny konkurs <clears throat> uda się ten film zgłosić, bo to niezwykły znak. Bardzo dziękuję. Rozgadałem się trochę, ale w takich chwilach trzeba wspomnieć tych wszystkich, którzy pomogli. Ojcze Maksymie, święty Maksymilianie, dziękuję Ci za tę chwilę. Nigdy nie myślałem, że jest takie spotkanie.
Dziękujemy księdzu Jerzemu Rasiakowi za to świadectwo, a także gratulujemy nagrody.
Zanim przejdziemy do drugiej nagrody, prosilibyśmy Wojciecha Popkiewicza z grupy 44, aby nam ten czas umilił.
Pomyślałem sobie, że może tak niecałkiem przypadkowo się znalazłem tutaj, w tym zacnym gronie. I myślę, że one zawsze były zgodne z etyką chrześcijańską. Trafiałem też na ślady Jana Pawła II, świętego naszego, w wielu miejscach świata. I pamięć o naszym papieżu nawet na makatkach wyszywany jest w bardzo skromnych chatach Malgaszy. A już najśmieszniejsze to było, bo rzeczy śmieszne się nam przecież przydarzają chrześcijanom, jak Malgasze mówili, ależ pan jest podobny do tego waszego papieża. Ja oczywiście tak do niego byłem podobny, jak ci wszyscy Malgasze byli dla mnie jednakowi na pierwszy rzut oka. Wierzę, choć tej wiary we mnie nie dość. Wierzę, choć niełatwo wyznać tak wprost. Wierzę, choć powiedzą to kłamstwo. Wierzę, choć niewiernym mnie nazwą. Wierzę i nie z bólu, nie z lęku. Wierzę, choć pokorny nie klękam. Chciałbym czasem jak promień słońcu wierzyć, czy potrafię do końca. Wierzyć, czy jak dziecko naiwnie. Wierzyć, czy jak chory w malignie.
Zanim zgasnę, zanim minę, wierzę, choć jest we mnie małość i złość. Wierzę, inne prawdy, choć głoszą głos. Wierzę i nie w księgi najmędrsze. Wierzę, chociaż nie wiem, co pierwsze. Wierzę, że w drobinie najlichszej. Wierzę, że w kosmicznej muzyce. Wierzę, że w tym splocie przypadków. Wierzę, że w tym innym ze światów. Wierzę i nie z bólu, nie z lęku. Wierzę, choć pokornie klękam. Wierzę, że tu, że teraz. Wierzę, że w tym wszystkim jest sens. Twój sens.
Dziękujemy bardzo panu Wojciechowi. Chyba możemy przejść do drugiej nagrody.
Nagrodę specjalną Grand Prix, statuetkę świętego Maksymiliana Kolbe otrzymuje film, który zmienia życie. Ufam Tobie w reżyserii Lecha Dokowicza.
Gratulujemy. To obraz nakręcony na Światowe Dni Młodzieży, to opowieść o iskrze, która zapala ogień na świecie. Nagrodę w imieniu reżysera Lecha Dokowicza odbierze współautor obrazu, reżyser Maciej Bodasiński. Zapraszamy serdecznie. Niestety pana reżysera nie ma z nami, gdyż miał wypadek samochodowy, ale z tego co wiemy, na szczęście Bogu dzięki nic się nie stało, więc to bardzo serdecznie gratulujemy. Film Ufam Tobie.
Proszę zostać z nami, bo to nie jedyna nagroda dla filmu Ufam Tobie. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda w uznaniu za ten wspaniały obraz przekazał specjalne gratulacje oraz wieczne pióro.
Zapraszamy radnych Prawa i Sprawiedliwości o wręczenie nagród od pana prezydenta.
Gratulujemy. Michał Piechl oraz Krystian Mieszkała będą wręczać nagrody.
Ekscelencjo, czcigodni księża, szanowni państwo. Mamy zaszczyt w imieniu pana prezydenta RP, pana doktora Andrzeja Dudy, wręczyć wyróżnienia dla wyjątkowego filmu. Filmu, który zmienia ludzkie serce. Filmu, który ukazuje Boże Miłosierdzie, a w szczególności filmu, który w tym wyjątkowym roku Bożego Miłosierdzia jest darem dla każdego człowieka.
Gratulujemy. Panie reżyserze, też prosilibyśmy o kilka słów.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Razem z moim przyjacielem Lechem pracujemy już ponad 10 lat i od samego początku kierujemy się taką zasadą duchową, którą Pan Jezus nam przekazał. Jedni drugich brzemiona noście. Więc ja jestem tutaj, żeby to brzemię dźwignąć i w Jego imieniu. Bardzo jesteśmy wdzięczni za tą nagrodę. To hasło nas bardzo zaskoczyło i to określenie, film, który zmienia życie, to było takie niesamowite podkreślenie całego naszego duchowego marzenia, jakim jest praca dla Pana Jezusa i żeby ta praca mogła zmienić czyjeś życie. To jest, więc jesteśmy szalenie wdzięczni za takie podsumowanie tej pracy. Bardzo dziękujemy. Mam tylko nadzieję, że ten film zmienia życie na lepsze. I ktoś mógłby zapytać, jak to jest możliwe, że w ogóle film może zmienić czyjeś życie. Przecież film to jest 50 minut, półtorej godziny obrazu, który w jaki sposób film może wpłynąć na życie? To jest takie pytanie, które się od razu rodzi. Więc proszę Państwa, to nie film jako taki może zmienić życie, tylko Pan Jezus przez ten film. I my tego bardzo doświadczamy w naszej pracy, że jeśli ona jest poświęcona Bogu, jeśli modlą się zakony, jeśli każdego dnia na zdjęciach modlimy się, zawierzamy ten dzień Jezusowi, Matce Bożej, jeśli nosimy w sercu taką intencję, żeby to, co robimy, zmieniło czyjeś życie, to potem ludzie, którzy oglądają film, otwierają się na łaskę, na Ducha Świętego i przez film Duch Święty może do człowieka przyjść i zmienić jego życie. I to jest nieprawdopodobny cud, niezwykły, że Pan Bóg Każde narzędzie, jakie tylko człowiek mu ofiaruje, wykorzystuje, żeby zmienić czyjeś życie, żeby je uwolnić, żeby wysłać aniołów, Maryję, świętych. I wiele razy tego doświadczaliśmy, że Duch Święty na wszystkie sposoby próbuje dotrzeć do człowieka, także przez film, i zmienić jego serce, zmienić jego życie. W tym filmie występują różne osoby. To jest kalejdoskop różnych świadectw z całego świata, z wielu, wielu kontynentów. I wszystkie te osoby łączy jedna rzecz. Właśnie ta, że Duch Święty kiedyś, w którymś momencie w ich życiu zainterweniował i zmienił ich serca. I właśnie takim było nasze marzenie, taki był plan ogólny, duchowy na ten film, żeby ci, którzy oglądają, doświadczyli dokładnie tego samego, czego doświadczyli bohaterowie naszego filmu, czyli Bożej interwencji. I ja jestem przekonany, że Pan Bóg to czyni. Mamy bardzo wiele świadectw od osób, które doznały przemiany serca, zostały uzdrowione na modlitwie po tym filmie, zostało ich życie przemienione. Więc proszę Państwa, cokolwiek czynicie w swoim życiu, jeśli jest duchowe, jeśli jest zawierzone Panu Bogu, to może zmieniać świat. I dla Pana Boga nie ma rzeczy niemożliwych, więc ten świat możemy przemienić absolutnie do końca i w całości z Bożą pomocą. Więc jeszcze raz bardzo dziękuję za tą nagrodę. Też w imieniu Lecha, który prosił, żebym natychmiast po odebraniu nagrody do niego zadzwonił, wszystko mu przekazał, więc niniejszym to uczynię. Jeszcze raz niech Pan Bóg wszystkim nam błogosławi i prowadzi tam, gdzie wszyscy i tak się kiedyś spotkamy już niedługo w niebie. Szczęść Boże.
Gratulujemy.
Film Ufam Tobie w reżyserii Lecha Dokowicza. Gratuluję.
Zanim przejdziemy do trzeciej nagrody, prosilibyśmy panią Inę Kamarian o to, aby między drugą a trzecią nagrodą umiliła nam również ten czas.
W ramach festiwalu odbywał się konkurs filmowy młodych filmowców, którzy walczyli o statuetkę świętego Jana Bosko. Uwaga! Nagrodę główną w konkursie młodych otrzymuje Tomasz Niemiec za film Pojednanie.
Gratulujemy. Ja może podam jeszcze uzasadnienie komisji w sprawie nagrodzenia tego obrazu, a brzmiało następująco. Z jednej strony zwyczajny, prosty, a z drugiej strony ujmujący. Film Tomka Niemca to bardzo udana fabuła ukazująca jakość ludzkiego miłosierdzia we współczesnym świecie. Sytuacje i dialogi wplecione w nastrojową muzykę, a także pełna dramaturgii akcja pokazana wąskim kadrem zachęca do śledzenia losów bohaterów do samego końca. Bardzo serdecznie gratulujemy.
Słowa samego dyrektora liceum.
Jeżeli, Tomku, moglibyśmy Cię prosić o parę słów, to
Zapraszamy.
Nie przywykłem do publicznych wystąpień, dlatego powiem krótko. Chciałem bardzo podziękować wielu osobom, które umożliwiły mi nakręcenie tego filmu i tym samym spełnieniem swojej pasji, bo interesuję się tym, pasjonuję. Przede wszystkim chciałem podziękować moim rodzicom, którzy bardzo mi to umożliwili, dzięki którym tak naprawdę mogłem od dziecka się tym zajmować, tym pasjonować, którzy tam umożliwiali mi nawet na przykład samochód na właśnie, żeby jeździć z pleneru do pleneru. Dziękuję też bardzo księdzu dyrektorowi za użyczenie kamery i za <clears throat> zajęcia w szkole, dzięki którym mogłem rozwijać swoją pasję.
I tak jak już powiedzieliśmy, czas na wyróżnienia w kategorii teledysk dla niepublicznego młodzieżowego ośrodka wychowawczego Towarzystwa Razem w Przyszłość w Stobrawie za film Kilka chwil z życia w reżyserii Kacpra Gudzikowskiego.
gratulujemy.
Jakbyśmy jedną osobę prosili, takich kilka słów na temat filmu, to bylibyśmy wdzięczni.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, szczęść Boże. Tak zastanawiałem się, co powiedzieć, jeżeli zostaniemy tutaj wyłonieni. Przekaz Ewangelii, jak i postać Maksymiliana Kolbe trafia w różne miejsca i bardzo spontanicznie pojawił się pomysł nakręcenia tego teledysku i wzięcia udziału w tym festiwalu. I postanowiliśmy, że to zrobimy. Niezależnie od tego, czy było to świadome, czy nieświadome, Bóg w wspaniały sposób po prostu działał. I mam nadzieję, że dalej będzie działał i będzie sprzyjał dziełu, które powstaje. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy za świadectwo.
Gratulujemy. Kolejne wyróżnienie w kategorii reportaż dla TV Slowro za film pod tytułem Miłosierdzie daje pokój. Opiekunem grupy był Kamil Łochunko. Bardzo serdecznie gratulujemy.
Jest ktoś z nami?
Droga Oliwio, czy się podzielisz z nami słowem? Dobrze, nie będziemy zmuszać oczywiście.
Odważna taka wideoklip nakręciła, a nie chce parę słów powiedzieć o nim.
A myślę, że jeszcze o nie będzie głośno kiedyś. Gratulujemy. Kolejne wyróżnienie w kategorii teledysk dla zespołu publicznego Zespołu Szkół Sióstr Salezjanek w Krakowie za wideoklip pod tytułem Błogosławieni Miłosierni. Opiekunem grupy Justyna Syrek. Bardzo serdecznie gratulujemy.
Ostatnie wyróżnienie trafia w ręce Patrycji Szwabowicz dla zespołu za film pod tytułem Nie zostaniesz sam w kategorii fabuła.
Myślę, że co cztery głowy to nie jedna, więc jeśli któraś z Was chce się z nami podzielić, to bardzo serdecznie prosimy.
Któraś z dziewczyn się odważy?
Więc przede wszystkim chciałabym podziękować komisji, jury, wszystkim, którzy mi pomogli. To są głównie te osoby, które mi pomagały tworzyć ten film, które grały też tam główne role i pomagały mi z scenariuszem. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękujemy, gratulujemy.
Dziękujemy bardzo. Poprosimy jeszcze o kilka słów księdza Jerzego Babiaka, dyrektora Liceum Salezjańskiego, bo to przecież u nich zrodziła się ta idea powstania konkursu.
Tak właściwie idea konkursu zrodziła się z głównymi organizatorami, z Fundacją Vide et Crede i z ojcami Franciszkanami, którzy otworzyli przestrzenie tego konkursu dla młodych. Chciałbym tutaj wyrazić moją ogromną radość i uznanie, że na tym festiwalu znalazła się właśnie przestrzeń dla młodych. Młodzi dzisiaj mają niesamowicie wiele możliwości, jeżeli chodzi o film. Dzisiaj zrobienie filmu, jak się okazuje, nie wymaga jakiegoś specjalistycznego sprzętu. Ale okazuje się, że młodzi mają niesamowicie piękne pomysły, wartościowe idee, mają zacięcie, mają chęć przede wszystkim do tego, aby robić filmy. To bardzo dobra decyzja, że na festiwalu, Międzynarodowym Festiwalu Filmów Katolickich jest ta przestrzeń dla młodych. Sam wiem, że ze szkołą, z Liceum Salezjańskim z Wrocławia kilka razy uczestniczyliśmy w konkursie w Niepokalanowie, otrzymywaliśmy tam wyróżnienia, nasza szkolna telewizja otrzymywała wyróżnienia, ale konkurencja była niesamowicie wielka, bo i młodzi, i starsi byli razem. To, że młodzi będą na jednej płaszczyźnie, to bardzo dobrze i mam nadzieję, że młodzi swoimi filmami, swoją produkcją przewyższą profesjonalnych filmowców.
Szczęść Boże, drodzy Państwo, drodzy goście, szanowny księże arcybiskupie, ekscelencjo. Chciałem z tego miejsca serdecznie podziękować. Jest wiele osób, które zaangażowały się w ten festiwal i nam pomogły, ale jest też kilka osób, bez których festiwal by się odbyć nie mógł. Taką osobą jest po prawej mojej stronie pani Ewa Przyjazna. To na jej głowie były wszystkie, wszystkie sprawy, które związane z tym festiwalem. To jest też, chciałem przedstawić Krystynę Sikocińską. To jest druga osoba, która mocno zaangażowała się w festiwal. Także bez ojca Jacka. Ojcze Jacku, gdzie jesteś? Tam. Ojcze Jacku, dziękuję. Mam ogromną satysfakcję i wdzięczność Panu Bogu, bo festiwal przerósł nasze oczekiwania. Frekwencja osób w kinie, ciepłe słowa, które padały, mnóstwo, mnóstwo różnych pozytywnych świadectw.
To było coś wspaniałego. Księże profesorze Marku, dziękujemy. Bez księża Marka, jego dobrych rad, dobrych słów, bez jego pomocnej dłoni wiele pomysłów by po prostu nie wyszło. Dziękuję bardzo. Nie przedłużam. Dziękuję uprzejmie.
Piotr Pietrus, Fundacja Vide et Crede imienia Świętego Jana Pawła II.